Są dożynki całej dzielnicy o 18, a dożynki to święto plonów, dlatego te piękne wieńce, które tam stoją z boku udekorowane, no i takie podziękowanie za cały rok, za te zbiory, które zostały zebrane.
Panią Darię Gosek-Popiołek, tak starostów dzisiejszych dożynek, panią Marię Strojną i Krzysztofa Zająca. Witam serdecznie.
Dożynki są bardzo starą tradycją wiejską, ponieważ mogiła kiedyś to były bardzo, bardzo głębokie wiejskie tereny.
Jako radną dzielnicy witam również panią Bogumiłę Drabik. Witam również radnego dzielnicy pana Edwarda Porębskiego.
Uprawiali tutaj zboża, wiadomo, zwierzątka też były. No i chcieliśmy odświeżyć tradycję, ponieważ starsze pokolenie już nie daje rady, natomiast my chcieliśmy odświeżyć tą tradycję.
Jest z nami również radna dzielnicy pani Iwona Sewiło. Również gorąco witam pana radnego Jarosława Matuszczyka
Młode pokolenie zapomina, a my chcieliśmy, żeby naszą społeczność od nowa scalić, żebyśmy się bawili razem wspólnie, żeby sąsiedzi się znali nawzajem.
i pana radnego Jana Pyża.
Żniwa tego roku się udały, pogoda była piękna, zboża dorodne, więc dzisiaj świętujemy.
Po prostu cieszymy się jako rolnicy, że możemy swoje plony poświęcić, po prostu złożyć hołd cały. No, będą różne śpiewy przy tych zespołów, które się tu zgromadziły, powiedzmy zabawa później będzie wieczorem, można potańczyć, pobawić się.
Będzie można pooglądać wieńce, jakie 13 zespołów, które tutaj są, wyplotły, posłuchać piosenek, jakie właśnie te zespoły, które należą do Ośrodka Kultury Kraków Nowa Huta, zaprezentują.